Jeszcze aby trzydzieści widzów, jednego tyle co suchar. Chory kaszel. On zna to k***a, podwórkowe życie. Z na topie? To za skład. Popierdolony. No to jakiś, jakiś trolling. No chyba, że nie. Może to Syndra support. Szczerze? Trochę się cykam i Z mnie napierdala. Syndra A D carry, Jasze support? Kurwa, ten jebany Z tam idzie z... Co za chuj ty. Ty szmato je... Zarabiam na tym kiku tysiąc sto złotych na godzinę, szmato, co? Boli dupka, nawet dla tych czteru widzów marnych. <laughs> Ha, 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 nawet jakbyś tu sam tak zarabiam, to tysiąc sto złotych na godzinę. <laughs> Ha, ha, ha. A jeszcze dwa latka max, poklikam sobie w lolka i wieczne Hawaje. Tak, dokładnie, czuję pustkę, bo cały czas szony zamiast znaleźć kogoś na stałe. Tak, dokładnie. Niesamowite, jak dużo wiesz o moim życiu. Nawet ja tego nie wiedziałem. Dobra, albo Werli coś kurwa poddymimy, albo będziemy padać kurwa chwilę. Także trzeba presjować skurwa. I chyba zraszujemy w tej grze Archangela. Tak dosłownie na pierwszy item. To jedyna opcja, jaką widzę, żeby przeżyć na... na Zeda. Kurwa, ominął moje żygi, ty. Mam więcej widzów niż legenda? Nie pierdol. Co on w ogóle gra? A bo on gra Potę i Ignite'a. Greedy skurwysyn. Patrz, kurwa, tu, Frekil. Esa! No nie odpuścił kanona. Nie odpuścił. Ale rozumiem go. Też bym nie odpuścił. Wina dżunglera jak chuj. Cofaj, cofie, cofie. Cofie, mordeczko, ale i tak ci dziękuję bardzo za radę. Dobra, jeszcze aby trochę możemy kurwę dociskać, nie? Tylko przydałoby się trafiać wszystko. Bo bez trawki nie ma fanu.
Kurwa. Ja pierdolę, ale wyjebałem w kosmos. Dwa skillsoty. Kurwa, jest. Jest skurwibąk pierdolony.
An enemy has been slain.
Dawaj go, kurwę, pańczaku. Dopsie. Gdzie jest Archangel? Tu. <clears throat> Pozarabiaj tysiąc sto grając w dotkę zamiast to gówno. Kurwa, bardzo chętnie, nie? Ale musiałbym jakiegoś coacha ogarnąć. Rób nową ekipę, bo to nie wypał w chuj. No ta, no wiadomo, że... Niestety, no pomyliłem się. No tym razem odpuścił kanona. Uczy się, kurwa, na błędach. Skurwysyn. Nie no, srogie gówno odjebałem z tą ekipą, nie oszukujmy się. A z drugiej strony, jak kurwa tu znaleźć inną ekipę? Wszyscy normalni, fajni ludzie nie grają kurwa w komputer. Albo nie oglądają streamów, no nie oszukujmy się, tak?
You have slain an enemy.
Na czacie na Kiku? No jak kurwa ten? Jak rozpoznać fajnego czatownika?
An ally has been slain. Killing spree.
No właśnie, nie da się, nie? To jest kurwa podchwytliwe pytanie.
An ally has been slain.
No co, ja mu tak łatwo odpuszczam? Tak by się nie zachował. Marcin.
Killing spree.
Dociskamy, kurwę. Eee. Najlepszy. Jak ja w ogóle poznałem tych zjebów, kurwa? Luki też się przypamiętał, kurwa, bo ktoś dał mu rangę na TeamSpeaku. Z kim ja, kurwa, gadałem w ogóle? Jak się poznaje ludzi, ty? Nie wiem. Jak się poznaje, kurwa, człowieków? Już zapomniałem, jak to się robi. Ale w sumie jest mi to, kurwa, zbędna ta umiejętność. Przynajmniej na teraz.
An enemy has been slain. Enemy killing spree. Enemy double kill.
Wiesz, gdyby chociaż były jakieś wspólne gierki do pogrania. <coughs> A tu pucha, kurwa. Kurwa, co jest? No ilu, ilu, kurwa?
You have slain an enemy.
Haha! Fuck off, get lost! Co ja gram w tej grze? Kurwa, nie wiem, czy nie tabi, nie? Chuj, tabi gramy. Wiem, że trochę to takie, wiecie. Trochę dla ciot. Ale co zrobisz?
Czy będzie Dota dwa? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, brachu. No kurwa mać, no!
You have been slain.
Jak my przegrywamy na mapie, jak się kurwa dzieje coś takiego, że czterech przychodzi mi na mida, ten skurwysyn jest trzeci raz kurwa w dwie minuty, a my przegrywamy kurwa na mapie. Mój dżungler ma niższy level, mój bottom kurwa jest na równo jakimś chujem. Mój kurwa Gnar przegrywa na Jaxa.
An enemy has been slain.
Nie ma schematu buildu na koga, kurwa użyj mózgu człowieku, kurwa. Nikt ci nie będzie pokazywał palcem co robić, kurwa mać. Nie ma jednej prostej sztuczki. Raz coś działa, raz coś nie, kurwa. Musisz kombinować. Uczyć się, kurwa, aby na własnych błędach. Już skurwysyn idzie ty, tymi kurwa kopytami. Jebany chuj.
An ally has been slain.
Ty, Jax nas zapierdala na ganku dwa na jeden, tej.
You have slain an enemy.
Co za kurwa nieudasy jebane w tym teamie, ty. Ja pierdolę!
An enemy is unstoppable.
Nie! Hosta dostałem! Od mokrego suchara, to jest prawdziwy? Skończył streama. Ty to chyba on. Zaraz chyba kurwa zrobię zadymkę. Si, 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 si. Ze szczęścia kurwa. Jest tu kurwa ten Jax?
Enemy
Dobra, chodź tu, presujemy ten turet.
An enemy has been slain.
Co robi te kurwa ten Jax?
Your team has destroyed a turret. You have slain an
Nie wiem kurwa, moja Elise... No nic, no bierzemy kurwa mikrocypki i chuj z tym wszystkim kurwa. <clears throat> Big W P Kok. No, s- przestań mi ssać pałę, kurwa jebana, zacznij sam grać. Już minus dwa K. No ale tu u mnie też jest kurwa żul prawie. No już też jestem stary, skończony, bez perspektyw. Ale jeszcze nikogo nie zamordowałem.
Killing spree. Your team has destroyed a turret. Double kill. Your turret has been destroyed.
Ech.
Your team has destroyed a turret.
No ja jestem zajebisty w tę gierkę, kurwa, no nie oszukujmy się. Dobra, co ja robię? Horizon Focus? Na nich? A, może być.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Jak kurwa zawsze zwalam na team? Czasem jeszcze zwalam na twoją starą. <laughs> Ale ja pierdolę, lol. <laughs> Ale jest kurwa epicka forma.
Shut down.
Zostawcie follow, jak się wam podoba stream. Codziennie o trzynastej jest stream. Przez następne pięć dni.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
No, trzech na midzie, ale przynajmniej się wyjebaliśmy na midzie za to. W sensie, no, na topie. W sensie wiecie, o co mi chodzi, nie?
Chodzi o to, że mam pedałów w teamie. W wielkim skrócie.
An enemy has been slain.
Dobra, dawaj do tego trapka. Kurwa, lecimy! Po złoto.
You have slain an enemy. Double kill. An ally has been slain.
Kurwa mać, ty. Szukamy kurwiaka. Proste, że do końca go walimy.
An enemy.
No zajebał mi tej. K S ty kurwo.
You have been slain.
To bardziej dla nas, Worf raczej.
Has been destroyed.
Pochodnia jest O P?
An enemy.
Pochodnia to jest pierdolony syf. Ech. Nie myślałem, mister, że z Gretku o A P Kog'Mawie w dżungli. Ale super propozycja. Zagraj i daj znać, jak poszło. Co jest, kurwa?
An enemy has been slain.
Ja pierdolę.
An ally has been slain. You have been slain.
Czemu ja muszę grać zawsze, kurwa, z upośledzonymi cwelami? Gdzie się podzieli prawdziwi mężczyźni, którzy, kurwa, potrafią grać w Ligę Legend?
An enemy has been slain.
Ja pierdolę. Nie, ten skurwysyn nie no, kurwa mać. Jeden, dobra, weź.
Ally has been slain.
Chłop gnarem przegrywa linię, kurwa, w Jaxa. Potem odpierdala taką kaszanę, nigdy go nie ma nigdzie.
You have slain an enemy.
Pierdoloni pedofile.
An enemy has been slain.
Kurwa, biją mnie!
Enemy killing spree.
Chodź tu, kurwa, ty kopyciarzu jebany.
You have slain an enemy. Your turret has been destroyed. Enemy rampage.
Wow.
An enemy has been slain.
Właśnie nie ma napierdalanki. Właśnie moja Eliska ma więcej farmy, kurwa, ta Karima jakimś cudem w lesie. Właśnie, że my już dawno powinniśmy to skończyć, tylko kurwa jestem osamotniony. Jak Tomcio Paluch.
Killing spree.
Tomcio Cweluch? Ja pierdolę. To było naprawdę bekowe.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Czekaj, czy to jest wardet? Kurwa, czasem nie wyjdzie, nie?
Na kogo lepsze maski? To Liandry ty chuja bije, tak szczerze mówiąc. I to, i to chuja bije, tym bardziej jak każdy ma kurwa heala albo shielda. Chuje, do chuja są te kurwa, to palonko kurwa. Jak nie masz dotki albo czegoś co bije w pięć targetów naraz, to... Kurwo i pierdona. To po chuju to palenie.
An enemy has been slain.
<clears throat> Torch mi daje A P, no jest to jakiś argument. Gdzieś, gdzie są dłuższe teamfighty i dużo melasów, tanki, no to poszedłem pewnie w torcha zamiast Ludensa.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ale tu się snowballowałem jeszcze. Dosyć prędko.
Killing spree. An ally has been slain. Rampage. Killing spree. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. You have been slain.
X D.
A summoner has disconnected.
Ale ty wykerowałeś tę grę? Ja, ja kurwa ją wyruchałem. Solo, to prawda. Nie wiem, już prawie nikt od suchara się nie ostał. Nawet dla nich jestem za dużym cwelem. To przerażające.